Modlitwa. Są dni, kiedy przychodzi łatwo, ale są takie noce, kiedy słowa się nie kleją. Uczę się mojej modlitwy od Jezusa i dziś patrzę na Niego, kiedy modlił się w Ogrodzie Oliwnym. Ewangelista notuje, że Jezus przyszedł do Ogrodu Oliwnego według zwyczaju, a to znaczy, że taka osobista modlitwa, nie wspólna w świątyni, ale osobista modlitwa była zwyczajem. Jezus bardzo pielęgnował takie swoje prywatne spotkania z Ojcem. To one nadawały sens wszystkim innym działaniom. Druga rzecz, Jezus na tej modlitwie drży, odczuwa trwogę i mówi, że jest smutny aż do śmierci. Kiedy we mnie buzują emocje, zdarza mi się w jakiś niedojrzały sposób je rozładować na kimś albo uciec w telefon. A Jezus staje w prawdzie przed Bogiem, nie udaje i to z Nim chce przeżywać te trudne uczucia. I wreszcie trzecia rzecz. Jezus na tej modlitwie stara się rozpoznać wolę Ojca. Jest zasłuchany i mówi: Ojcze, nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie.